Moi drodzy, wielka i potężna Unia Kubańska. Tylko i wyłącznie gramy w Hearts of Iron pod kawalerię. Największe drzewko w Hearts of Iron. Zapraszam was, moi drodzy, na odcinek z wielkiego Don Kubania. I pamiętajcie, że jeżeli ktoś tutaj jest nowy na kanale, to zostawcie lajka i suba, a my przechodzimy do odcinka. A na eneba kropka com możecie kupować tanio klucze do gier. Link w opisie. Dzisiaj zagramy Almighty Don Hostem, czyli tak zwaną też Noworosją, jak to się ten... Bo to ma największe drzewko, zaraz wam zresztą pokażę. No i moi drodzy, przed wami największe drzewko, jakie widziałem w Hearts of Iron cztery. Największe, naprawdę. Na kraj, który ma trzy state'y, nie? Dosłownie. Trzy albo cztery state'y. Kraj ma takie drzewko, więc muszę nim zagrać. I mamy drogę pójścia z Niemcem i bycia kolega z Niemcem, czyli ja i Niemiec kolega. Później się wyzwalamy i oczywiście robimy tutaj dymy. Tutaj mamy drzewko, moi drodzy, pójścia w socjalistów, komunistów i dopiero stworzenie, że to my jesteśmy nową Rosją i tak dalej. I tutaj jest w ogóle, o Jezus, deal with Persia itp. itd., Afganistany, Karelia, interwencje chińskie i tutaj mamy już w ogóle jakieś inne drogi y, kozackie, co nie? I tak dalej. To też jest ogromne drzewko. I wiecie co? Hmm. Zastanawiam się, którą drogę wybrać. Dobrze, moi drodzy, w tym let's playu doszedłem do wniosku, że pójdziemy w cara, bo tutaj możemy zjednoczyć kozaków i pójść w cara i mamy ogromne drzewko i tu jest car i moi drodzy, o! Berlin Stock Market nas uderzył. Co tutaj możemy zrobić? Recruit Special Cossack Unit. Boom. Zrekrutowałem. Dostałem? Specjalna kozacka dywizja rozpiętość czternaście. No może być, dobra, niech będzie. Czekamy dalej na wydarzenia w Don Kubaniu. Uuu. The German Withdrawal Capital. Okej, Niemcy się wycofują. Szkoda. Okej, Kalmykia succeeds. Today the Kalmyk host has announced its withdrawal to declare independence. Okej, czyli Kalmyka... Nic nie możemy zrobić w tym wypadku. Zdrajcy poczują naszą moc i wypowiadamy im wojnę. Czy Kalmykia Rises? Play as Kalmykia. Hmm. Wybieramy opcję środkową, czyli wojnę z mm, Kalmykią. Ty, w ogóle Kalmykia to ma swoje drzewko też osobne, nie? Tak by the way. Dobra, boom, chłopaki na front. Pośpieszcie się, chłopaki. Ty, wiecie co? Spróbuję tą wojnę wygrać. Oj, nie damy rady. Dobra, mogę dywizję zwerbować? Nie mogę. No cóż, czekamy tutaj, aż się zwerbuje wojsko. Ty, oj, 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 czy my to zatrzymamy w ogóle? Smierna smierną, ale czy my nie przegramy tej wojny domowej? Dobra. E, Anti-Krasov Coup. Krasnos Guards defeat e, Borgais Rebels. Almighty Don unlock e, Anti-Krasov Coup. No dobrze, ale tak, musimy to zrobić. Anti-Krasov Coup. Ale wiecie co? Ty, ja bym musiał wojnę domową wygrać. Czekaj, bo ja nie wiem, czy to mi nie zwhitepisuje, nie? To jest największy problem. Czekajcie, spróbujemy tak wjechać w... i mam nadzieję, że zdążę. dziesięć dni mam, nie? Leć do Archangelsk. Dobra, leć tu. Czekajcie, mam parę dni. Spróbuję ich, spróbuję ich podbić przed walką. Astrachań, dawaj. Boże, jeden dzień. Ja będę musiał od zera startować chyba. Coś się źle kliknęło chyba. Nie, czy dobrze wybrałem? Muszę cofnąć czas. Dobrze jest? Dobra, to wybieramy Krasov Remains. Robimy dalej. Jest pokój? Jest pokój, świetnie. Dobra, to będzie skorowane teraz? Dobra, zaraz zobaczymy. The Fate of Kalmykia, ok.
Release, Integrated albo Military Occupation. Integruj, świetnie. Kory, kory, wspaniale. Super jest, dobrze jest. Dobrze, teraz robimy mm, drzewko Krasowa, później All Power to the Atman. Nie, później musimy United Kozak zrobić. Zjednoczeni Kozacy, nie? Uuu, Niemcy mnie lubią. Super. Wiecie co, podobno Don Kubań, przepraszam, Kubań People mają dostać event na przyłączenie, więc poprawię z nimi troszkę relacji i będziemy robić ten celik teraz, nie? Dobra, Ties with Kuban Host zostało zrobione. Zróbmy Ties with Terek Host, New Mountain Republic. Zobaczymy. Improve Relations. I co? Ej, oni dołączyli do mnie do frakcji. A ja chciałem ich zaanektować. To widzę, że nieciekawie, ale zobaczymy. Dobra, Ties with Terek Host zostało zrobione. Czy oni do mnie dołączą, ten Terek Host? They have refused! Co jest? E, e, e. Dobra. Czyli oni mnie chyba nie za bardzo polubili. Chłopy, co w ogóle wiesz? Myślą, że mogą mi się przeciwstawić jakkolwiek, nie? Przecież jestem potężny. Jestem najpotężniejszym żołnierzem. Zamknijmy ich tu w kotle. Ich trzeba szybko zdobyć, coś czuję, bo to może być problem. Bum. I na Nalczyk. Dawaj, okej. Aneksja? Halo? O, witam. O Boże, to... Dobra, bo oni mi tereny ukradną. Zapomniałem, że ja mam sojusznika w tej wojnie, nie? Dobra, teraz robimy ostatni cel, czyli Restore the Don Kuban Union. Okej. Wezmę sobie na wszelki wypadek, będę tutaj dywizję robił, w razie czego. No i mam nadzieję, że uda mi się zjednoczyć ten Don Kuban Union. Fate of the Mountain Republic. Release it, integruj to. Wszystko integrujemy, nie? Musimy mieć silne państwo duże. Musimy zrobić template kawalerii do garnizonowania, nie? Czyli tak zwane sześćdziesiąt musimy zrobić. Ja już, ja nie wiem, zawsze nazywam to sześćdziesiąt i tak się przyjęło i taki jest template. Tyle. Restore the Don Kuban Union zostało zrobione. Uniting the Armies. Połączmy nasze armie. Kuban former generals will join us. No dobra, zobacz. Jedziemy. Co, łączymy się? A, Uniting is everything. Świetnie. Ładnie. Dostałem jeszcze wojsko od nich. Super. Będzie trzeba jakieś template'y dobre ogarnąć. A to są kory, czy nie? Fate of the Kuban Integrated. Release? Balkanize? Co? No dobra, zróbmy Balkanize Don Kuban. Okej. Mamy korki. Ładnie, jeszcze mamy tutaj fabryczki. Dobra, dawaj, dawaj. Ty, z racji, że gramy kozakami, ty czemu ja nie mogę zdisbandować dywizji? W sensie tego, dońskie koziaki. O, tutaj zrobimy mm, e, dywizję kawalerii po prostu. To będzie nasza główna armia. To będzie nasza główna armia. Usuń to. I to będzie nasza główna dywizja, którą będziemy później projektować. Bum, bum, bum. Damy im wsparcie artylerii. To będą nasze potężne kozackie wojska. Dokładnie. Ty, my się tu na Gruzję ustawmy, bo tutaj może być problem. Tu mam bardzo, bardzo złe duchy narodowe. O Jezus. To się kiedyś kończy? Nie, to będzie chyba celami mu musiał to usuwać. Ten cel mi zrobi remove disorientated economies, ok. I tutaj będę musiał unite y, administracji i ties with Amur Host. Zobaczymy. Tutaj mamy zabicie Predatora, czyli Rosji. Oj, nie wiem, czy nie będzie za to za wcześnie, nie? Nie wiem, czy też nie popełniłem bardzo głupiego błędu, że postawiłem na kawalerię w tej rozgrywce, bo ja chyba nie będę miał żadnych tutaj demagogów nawet od kawalerii. Army Offense, Army Defense, no właśnie, tu chyba nie będzie żadnych boostów. Oj, oj, oj. A tu będzie jakiś boost do kawalerii? Ty, w sumie można to wybrać. Proper Marriage. Proper Heritage, przepraszam. Plus pięć kawalerii atak. Okej. Czekajcie, bo tutaj mogę pogadać z Ordenburg Kozak Hostom. Tylko na jaki temat? Ties with the Ordenburg Alliance i Amur Host. To mi może strasznie podbić, pomóc z podbojem Rosji, ale tutaj jest demand y, Georgia. Dobra, robimy United Administration i żądamy Gruzji i tak dalej. I później spróbujemy zbudować antyrosyjski sojusz. E, tylko muszę po tym wybadać jakieś ciężarówki dla logistyki i w ogóle Antery, bo będzie patologia. Dobra, zrobiliśmy Uniting the Administration, dostaliśmy kory i tak dalej i teraz zażądajmy Eastern Bank. Oj, może z Ukrainą się jeszcze wstrzymajmy chwilę. Pójdźmy tutaj w Transkaukazję, czyli Gruzję i czego tu jeszcze żądam? I od Azerbejdżanu czegoś żądam. Oj, oj, oj. Dobra, to powiem tak. sześćdziesiąt tysięcy manpowera, robimy to. I to nie będą kawaleryjskie dywizje, tylko Cossacks, Elite, Elite Cav. To będzie kozacka elitarna kawaleria z ikonką oczywiście. Damy mu Wingeda. Gdzie jest Winged Husar tutaj? Co jest? Ty, ja nie widzę tej ikonki, czy... Dobrze, damy tutaj takiego orzełka, niech będzie. To będzie elitarna kawaleria. Kto rządzi w Gruzji? O! O, Dżugaszwili! Co za przypadek. Widzę, nie będzie ciekawy, bo mam zero manpowera teraz. Dobra, anuluję tą dywizję i postaramy się wystawić jak najwięcej wojska. Dawaj dodatkowy manpower i dodatkową darmową jednostkę. Dziękuję bardzo serdecznie. To prikazna. Będziesz tu stał na Azerbejdżanie, chłopiec. Dobrze. Wystawić to wojsko. Wesprzeć, wesprzeć. Przygotować się do inwazji na Gruzję. Oni na pewno nam odmówią. Demand Transkaukazja, moi drodzy, zostało zrobione. Czy mógłbym zrobić jakieś ekonomiczne... The Cossack Army, jest. Uuu, adoptuj nowe doktryny. Cossack Air Force. Uuu, equipment. Fajnie, dobra, zróbmy na razie gospodarkę. Podratujmy trochę. I czy oni się zgodzą? Czy wy się zgodzicie na upadek? Josif, Josif. Azerbejdżan się... Uuu, czekajcie, Azerbejdżan się zgodził. To arms. Dokładnie. Kozackie jednostki. Co ja zrobiłem? Kozackie jednostki wchodzić. Jeszcze Niemcy mi ochotników wysyłają. Świetnie. Kozackie jednostki wchodzić do Gruzji, moi drodzy. Wchodzimy. Do przodu, bracia. Ty, jak ja ich tu okrążę, to będzie najpiękniejsze okrążenie chyba, jakie się tutaj wydarzy na Kaukazie, nie? Nie mów mi, że ich aż tak okrążę. Ty, oni mają tu port? Chyba nie. Tu jest port. Tak, jest mój. Świetnie. Straciliście organizację, straciliście wszystko. Stalinowcy oczywiście, ich miejsce jest w jednym miejscu. Sami wiecie gdzie chyba, nawet nie będę się wyrażał. Proste. Jest! Gruzja kapituluje, dostałem pociągi. Pięknie! Kozacka hosta powraca! Jeszcze silniejsza. Fate of the Azerbaijan. No i ty, mogę go tylko Liberate Azerbaijan zrobić, ale bo militarna okupacja jest The Fate of Georgia. Release the Kingdom of Georgia. I mogę ich zrelis- zrelisować. Czy ja mam tutaj jakieś cele na aneksję tego? Boże, co ja zrobiłem? Dobra, trudno. Jedziemy. Okej, uzupełnić. Teraz naszym jedynym wrogiem aktualnie jest teraz Ukraina w tym momencie. Dobrze, czy teraz ruszymy na wojnę z Ukrainą i Niemcami? Czy Ukraina odda mi lewy Dniepr? Od razu wrzucę tutaj yy, dalszą ekonomię, bo trzeba to po prostu wzbudzić. Antery oczywiście. Ukraina, proszę cię, daj. Proszę, Ukraina, jesteśmy koleżeńscy i przyjacielscy. Aha, to chyba wojna. Dobrze, na razie spróbujemy podejścia wojennego. Może nie wezwą Niemców do wojny, to by było super. No i wezwali Niemców i wszystkich. To może będzie prośba o pokój, jak dotrę do Kijowa czy coś. Dobra, szybka operacja na Ukrainie, cyk, cyk, cyk. O, Niemcy wezwały cały sojusz przeciwko mnie. Ciekawie się robi. Niestety ta moja kawaleria to tak trochę daje dupy, nie? Aktualnie. Dobra, logistycznie jestem gównem, nie? Totalnym. Nie mam ciężarówek, nie mam nic. Muszę coś, coś zacząć pro produkować. The Fall of Kiev, no do, do upadek Kijowu, a tutaj Niemcy już ze Szwecją przyszły. Nie no, ja nie dam rady wydać z Reichspaktem wojnę całej, całej, no to nie ma nawet na to opcji przecież. Zobaczymy, czy uda mi się jeszcze raz. Zobaczymy, jak szybko wezwą Niemców. Oj, bardzo szybko. Dobra, to wystarczy zająć parę prowincji i wszystko dołącza do wo- Okej. Dobra, z racji tego, że Ukraińcy się nie zgodzą, ja sobie anuluję ten cel. Eee, no i pójdziemy na początku w naprawę ekonomiczną i po prostu postaramy się Troszeczkę sobie przeczekać tutaj. Zobaczymy, co się wydarzy, żeby nie męczyć też gospodarczo nas, e, bo trzeba zacząć produkować ciężarówki też, bo będzie patologia. I będziemy się raczej na Rosję przygotowywać. Ty, ktoś mi wojnę wypowiedział. Przepraszam, bo ja sobie robię cele. Kto mi wojnę wypowiedział? Co? Sowiet Crimea War against Don Kuban. Co? Krym mi wojnę wypowiedział, czaisz to? Ale mi głowa spuchła aż, stary. Dlaczego mi Krym wojnę wypowiedział? Przecież ja przejadę koło nich. Co? A nie, nie przejadę jednak. Wypuśćmy ich stąd, nie? Nie róbmy ten problemów. Chodźcie, wychodźcie, chłopaki. No to Boże, oni wypowiadają wojnę i nie idą dalej? Przygotować wojska kawaleryjskie armii Don Kubańskiej. Lecieć. Konie do przodu. I haha. Manpower, Extensive Conscription. Dziękuję bardzo. Czy prze przebijemy się przez rzekę? Nasze konie przelecą przez tę cieśninę. Jezus, mam zero breakthrough, nie? Czy ja mam jakieś samoloty w ogóle? Okej. Ty, wyślij tu okręty. Ma naval. Ma naval, okej. Nie wiem, wątpię, że nam się to uda zdobyć, nie? Tak szczerze. Na force ataku dalej mamy jeden... O Boże, jeden soft ataku mamy. <laughs> To ładnie, nas nie dogonisz. Ale emocjonująca walka, naprawdę. Wow, ależ emocjonujący pojedynek. Dobra, weźmiemy tutaj teraz, czekajcie, flotkę rozmieścimy, okej. I czy chłopaki już płyną? Chłopaki wypłynęli, ale oni mają za sobą wojsko, niestety. Ale tutaj została już tylko jedna dywizja. Dobrze, to ej, to był dobry desant, nie? Dobry desant, żeby te dywizje nie wsparły teraz tego... O Boże, jak tu jest pięć tego. Dobra, powiem tak, idźcie do domu, co? Nas nie dogonią, wróćmy do domu po prostu, bo to nie ma sensu. Tu trzeba po prostu się, wiecie, trzeba ich wpuścić, bo ja tego nie przebiję w inny sposób. Mam pomysł. Teraz. Czekaj, to powinno być puste. Stop, to powinno być puste. Czy to jest mastermind plan? Cicho? Tak. Siema. Oj, chyba to nie wyjdzie jednak. Chociaż oni mają tu encirclement penalty, ale to nic nie dałoby to nic. Jezus, tyle organizacji. O kurde, oni mają tu po trzysta defensywy, no. To, to, to jak ja mam to zrobić? To le legitnie nie ma sensu. Jak to brak tego? Co oni mnie pokonali flotą? Nie, no nie wierzę, ja się szykuję na Rosję, a mnie Krym pra praktycznie pobił prawie. No i teraz blachę mogą zrobić jedynie chyba. No i muszę tutaj obserwować teraz... Te... Nie, dlaczego polecieliście? O mój Boże. Nie dam rady tu przejść. Ty, kawaleria szybka? Kurde, oni mają za dużo obrony tutaj, no. Dobra, Soviet Republic Kingdom of Ukrainy? O Boże. Oni naprawdę powiedzieli wojnę Ukrainie, nie? Ja pierdzielę, ja nie wiem, co tu się dzieje po prostu. Mózg mi odłączyło teraz. Co? Ukraina Moskwa Accord dołączyła? Boże, wejdź tutaj. Ja pierdzielę, no nie wszedł. O, nie, no nie wierzę. Ktoś powiedział wojnę Ukrainie. Rosja jest w stanie wojny. Dobra, powiem tak. W dupie to mam, wycofuję się. Te dywizje to do piachu najlepiej jakby poleciały, nie? Tak szczerze. Niech już ich tutaj wybiją, w dupie to mam. Ja się nie będę na jednej cieśninie pchał przez dwie godziny. Dobra, i teraz szybki, szybka akcja. Panowie, czy damy radę szybko przelecieć? Bum. Okej.
Oh, z kim ja się będę bił? Ludzie, przecież ja nawet nie mam do nich dostępu. No i teraz czekam, dobra, niech ich Ukraińcy podbiją, ja muszę czekać na Rosję po prostu i tyle. I budować więcej fabryk wojskowych. I to jest chyba wszystko, co muszę zrobić. Czekajcie, robimy teraz cel na dołączenie do Mittel Europy i prawdopodobnie moja frakcja się rozłoży, ale jak ja Niemców wciągnę do wojny na dwa fronty, to Niemcy mi nawet nie odpowiedzą na to przecież. Wezwanie chyba. Niestety muszę zrobić duch narodowy Join Mittel Europa, żeby po prostu tutaj stabilizację yy, przywrócić masowo, bo będzie inaczej bardzo duży problem. Jednak edytuję ten nasz template kawalerii, czyli zrobimy samą dwudziestkę kawa, bo okej. Teraz będzie jeszcze gorszy problem z zaopatrzeniem, ale przynajmniej mamy ciężarówki i mamy artylerię, którą mogę podmienić i dać wszystko w karabiny. No i dołączę do tej Mittel Europy tylko po to, żeby usunąć ten duch narodowy, nie? Żeby mieć po prostu ten factory output większy i żeby wysrać tyle karabinów, że zasram związa- całą, całą Rosję po prostu kawalerią. Szybka interwencja dla beki po zażądaniu od y, Ukrainy terenów. Do Kijowa, towarzysze. Zawołali kogo? O, Moskwę zawołali. Zobaczcie, taka szybko symulacja, co się stanie, gdy atakujesz ruskich, mając dwadzieścia dywizji. Teraz sobie przetestujemy to. O, właśnie to się dzieje. To się właśnie dzieje, gdy atakujesz trzydziestoma dywizjami kawalerii Rosję. Czyli po prostu kładziesz się na ziemię i kwiczysz. Wezwij sojusznika. No, on mi dużo pomoże tutaj. Mając dziesięć dywizji, nie? <laughs> Przecież Ruscy mają więcej dywizji w garnizonie niż mój sojusznik na froncie. Panowie. Szyb do ludzi, nie? Dobra, osiemdziesiąt dwa, moi drodzy. osiemdziesiąt dwie dywizje o rozpiętości dziesięć. Załatwić Predatora, nie? Towarzysze, bracia i siostry. Zamierzam załatwić Predatora, czyli Rosję. Gotów? Do walki. Okej, załatwić Predatora, czyli Rosję. Tutaj nie mogę nic zrobić już. Dobra, słuchaj, Ruski. Plan okrążenia Wołgogradu jest taki jak na razie. Wbijaj się, Andrzej. Lecieć. Korzystam tylko dlatego, bo mają wojnę z Niemcami. Tylko dlatego korzystam po prostu. Wbijam się jolo. Dobra. Dam radę okrążyć Wołgograd, czy nie? Panowie, ścinać Wołgograd. Musimy go zająć, bo to jest jedyny hub z zaopatrzeniem, jaki tutaj mamy w ogóle dostępny, nie? Chłopaku, na Moskwę lecisz. Ścięty Wołgograd został. Ścięliśmy Wołgograd, moi drodzy. Mamy to. Dobrze, okrążony całkowicie został. Mamy to. Ajajaj. I to dosłownie takie ajajaj tutaj jest, moi drodzy. Ruscy wrócili. Dobra, stop. Przeorganizować się. Ruskie wróciło. Dobra, wy okrążycie Wołgograd. Force attack. Staramy się tutaj zmęczyć ludzi teraz w Wołgogradzie tym constant atakiem. E, no i tutaj moja kawaleria oczywiście wątpię, że da radę cokolwiek osiągnąć. Tą dywizję rozpiętości dziesięć. Kurde, muszę Wołgograd zająć. O, ruskie kontrofensywa idzie. No to już po akcji. Ruscy mają lotnictwo, Ruscy mają dywizję, Ruscy mają wszystko. A ja mam tylko kawalerię beznadziejną. Nawet Ukraińcy mnie puszują, niestety. Mhm. Dobra, udało się zdobyć Wołgograd. Dobra, lecieć na front. No i teraz to już się zaczyna moment, w którym chyba upadam, no. Ty, ale Polska pod Kijowem. Okej. Dobra, opłacało się jednak zaatakować. Polacy pod Kijowem. Może uda nam się... I Krym w ogóle wyszedł stąd, nie? Może uda nam się, moi drodzy, e, ale oni mnie puszują cały czas, nie? Ta kawaleria jest beznadziejna. Ja zrobiłem błąd życia, że ja w ogóle zrobiłem, poszedłem tutaj pod kawalerię, nie? Spróbujmy. Ty, bo oni mają dywizji teraz, dawaj, czekaj. Dawaj, dawaj, Andrzej! Dawaj, dawaj, Andrzej! Jest! Ha!
I nie mogę go zaatakować, co? Nie, to jest jakiś prank? Boże! Dobrze, że mam autosave'a, bo bym tu zgłupiał przed tym komputerem teraz. No wejdź tu, błagam. Jest. Kapitulacja? Tak. Jest, Ukraina nie wzięła, dobra. Moje. Mamy Krym. I oczywiście military occupation is the answer, dude. Czyli, że taki jest powód. Prost, po prostu koleś. Dążymy do kapitulacji Ukrainy. Żeby istniała wielka... Tam wiecie, no ogólnie, żebym ja istniał wielki, to musi Ukraina skapitulować. Boże, nie wierzę, że się w konferencji pokojowej będę Ukrainą z Polską dzielił, która jest pod Kijowem, nie? Dobra. Boże, przetnij go na pół. Boże, zetnij to. Czemu ty atakujesz Charków, jak możesz tu walczyć? Jezus, Ukraińcy to tu jak szczury się chowają dosłownie. Po tych ostatnich miastach, nie? Dobra, jest git. O, Ruscy przyszli zainterweniować. Co, dupa boli, że Ru- Ruscy musieli na Ukrainę wejść wojskiem. Ale ich dupa boli, że potężny Kaukaz tutaj robi dominację, chłopie. Czy Ka- Charków trafi do, do Unii Donkubańskiej pod kontrolę? Powiedz mi, że tak. Kapitulujecie? Tak! Polandia! Bądźmy przyjacielem! Walczmy z Rosją! Walczmy z tymi zwierzętami! Pokonamy ich, Wielka Polsko! Wielka ja Polska! Musimy wygrać. Dawaj Polska na front. Dobra, jak widzicie, to tutaj nasza szarańcza, w sensie nasza kawaleria dzika. Wbijamy się, bo Ruscy nie mają tyle wojska. Ale będziemy się dzielić z Polską terenami. <laughs> Ha! Polska i Don Kubań będzie rozbierało tych, a Mińsk i Niemcy to sobie mogą, wiesz co zrobić? Jedynie kupę. Ha! Domykamy tutaj teraz te kotły naszą kawalerią. Staramy się tutaj narobić ogromnego attrition, żeby po prostu zwolnić jak najwięcej dywizji, wiecie, z frontu. Mm, tutaj jest połamane, tutaj uderzamy na północ, do Petrogradu. Moskwa jeszcze stoi, ale już niedługo. Tak będę z wami szczery, już niedługo. Ty, jednak podziałała ta nasza kawaleria, ale trzeba zboostować ten template, bo jest patologia straszna. Kocioł domknięty. Kawaleria na froncie, luki zrobione w armii rosyjskiej i tak dalej. Plan puszczony na agresywny. Moskwa jeszcze nie zajęta, ale będzie już wkrótce. Teraz zrobimy tak, i tak, i tak. Na Moskwę. Panowie lecą sobie na Moskala. Oj, kawaleria w Moskwie stoi. To będzie iście kawalerzyste, yy, kawaleryjskie starcie, że tak powiem. A ja sobie spróbuję okrążyć Moskwę. Nie wiem, czy damy radę w sumie. Spróbujemy tak zaatakować. O, tutaj jeszcze pełna organizacja wchodzi do Moskwy i co teraz? No dużo, dużo dywizji walczy, ale tutaj mają potężne bunkry i miasto, więc sami chyba rozumiecie, nie? Jezus, co jest? Im się zespawnowały tutaj dywizje. Przecież. Ale jaja. Bot zrespił w Moskwie wojsko teraz. A ludzie mówią, że... O Jezus. Że bot nie cheatuje, nie? Dobrze, kotły podomykane, na szczęście. Tutaj oczywiście więcej dywizji pod Moskwę, bo Moskwę trzeba zająć dosłownie, żeby to padło. O, jesteśmy już blisko Jekaterynburga, czyli Ekaterinburga w tym wypadku. Tutaj z Laust zajmiemy sobie jakieś większe miasta. Tylko zajęcie Moskwy będzie nierealne przez moje dywizje kawalerii. Będę z wami szczery. Tą armię będzie trzeba budować od zera, bo naprawdę jedynie jak mogę zająć Moskwę, to spamem. dwa cztery na siedem w bitwie, żeby być, nie? Kapitulacja Rosji! Brawo!
Brawo da, dla Unii Kubańskiej. Najważniejsze to zabrać Moskwę i Petersburg, którego nie mogę zabrać, więc yy, robimy szlaczki. Albo nie robimy szlaczków. Zróbmy tak. Boże, jak mi zabiorą Petrograd, to się popłaczę. Nie błagam, dajcie mi go. Tak, mam go. Daj, dasz jakieś szlaczki jeszcze? Nie? Dobra. Oddają mi punkty! Co jest? Oddają mi punkty, ale biorą jakieś tereny. Biorą jakieś tereny, ale oddają mi punkty. Czekajcie, to jest mój sojusznik. Może by zabrać te tereny i go podbić. Jeżeli to jest mój sojusznik, to warto by było go zdobyć. Dajcie mi tutaj terenki. Okej, teraz szlaczek do Moskwy. No niestety tak się gra bez player leda, wybaczcie mi ludzie. Widzimy się po konferencji. Mamy to. Wojna skończona, moi drodzy. Teraz, czy mogę robić cele dalej? Mogę. The Russian Republic. The Russian Cossack Republic, czyli Rosyjska Republika Kozacka. Zmniejszymy manpower. Weźmy dywizję, ustawmy mniej więcej byle jak. I teraz powinienem mieć dostępne korowanie. The Fate of Sevastopol. Assimilatuj. Tak, wracaj do mnie. I teraz tu powinny być gdzieś korowanie. Tylko się zastanawiam gdzie. Czy to jest korowanie? Nie, Don Kuban Union będzie znany jako Russian Cossack Republic. Zobaczymy. Uuu, zrobiłem cel. Ty, stałem się Wielką Rosyjską Republiką. Okej. A, przenieść stolicę do Moskwy, czy Sa- Sankt Petersburg zostaje stolicą naszą nową, moi drodzy? Tak jest! Stolica do Petersburgu kozacka. Integrujemy Gruzję, Azerbejdżan, Ulale. Okej, jakkolwiek to brzmi. Świetnie. I czy to są moje kory już? Tak! sześć milionów manpowera, dziewięćdziesiąt fabryk. Moi drodzy, armia kozacka musi przejść wielką restrukturyzację. Wielką. Wielka restrukturyzacja armii kozackiej powstaje teraz, moi drodzy. Pięknie. Pyk. Sygnałka. Dobra, robimy tak. Dołożyć antery, dołożyć sprzęt wsparcia, ciężarówki. Karabinów potrzebuję tyle. O Jezus, dobra, pracować szybko, bo będzie źle. Szybko, szybko, szybko. Arbeit, arbeit, arbeit. sześćdziesiąt jeden tysięcy karabinów potrzebuję, nie? Na moją całą armię. Ale uzupełnimy to chyba szybko, mi się wydaje. Dawaj. No i pięknie. O, zero fabryk mam pracujących, ciekawie. E, Undoing the Disaster, co ja dostanę? Ty, co ja mam za duch narodowy? Jezus. Dobra, muszę disastera usunąć. A gdzie się usuwa ten disaster? Tutaj, Undoing the Disaster, Imperial Glory, to jest... Oho. Jest, kolejny event, The Russian Monarchy. Car. Okej, czyli Zemski Soron becomes the leader of Paternal Autocrat? Co jest? Okej. Czyli ten Piotr został liderem, nie? No dobra. Wraca car, moi drodzy. Chwała carowi, nie? A tu jest ekonomiczna depresja dopiero. O, to ja muszę w inne drzewko iść. No dobra. Dobra, moi drodzy. Kogo koronujemy? Michail, Wsiewolod, Roman, Vlad czy Wildcar Jusupow? Dobra, Włada biorę. O, Władimir trzeci, moi drodzy. Władimir trzeci zasiada na trumnie. <laughs> Zasiada na tronie. Dobra, wystawimy czternaście dywizji do tego pana. Dzień dobry. Mamy już tutaj, tutaj dywizję na kratce. Ale zastanawiam się, dlaczego tutaj nie ma dywizji. A, bo tu jest front zablokowany w ogóle, lol. Dobra, czyli tylko z jednego kierunku mogę nacierać. No dobrze. Czas rozwiązać problemy z naszymi starymi przyjaciółmi. Oczywiście garnizonowo... O, oczywiście, że tak. A, bo tu nie ma jeszcze kolei. O, nie wiedziałem, że tutaj jeszcze kolejki nie ma. No i teraz będziemy się wypalać na attrition, ale mam nadzieję, że moja kawaleria prędzej czy później da radę tutaj zwyciężyć. No bo jak nie, no to się poddaję i wyłączam grę i mówię, że mi skraszowało i tyle. <laughs> Oczywiście żartuję.
Dobra, słuchajcie, wycofałem się, bo tu jest straszna patologia z zaopatrzeniem. By the way, T L D R, puszczamy agresywny plan zaraz. Ehm, I robimy Engineer Corps. Robimy to drzewko, już prawie całe zrobiłem i później będę mógł interweniować w Europie. No i oczywiście gramy pod kawalerię. Nie wiem dlaczego. Cały czas tak gramy z jakiegoś powodu. <clears throat> Tu się staramy wejść coraz głębiej, bo widzę, że oni też mają attrition. Chyba. Chociaż nie widzę, żeby mieli attrition. Ach, powiem tak. Puszczam plan i niech się dzieje. Zobaczymy się w konferencji, nie? Dobra, nareszcie. Boże kochany, ile, ile można było czekać. Dobrze, chłopaki. <clears throat> Trzeba wrócić do Europy, bo, bo Niemcy wygrywają wojnę i trzeba im udowodnić, że jednak o pięćdziesiąt cztery tysiące sprzętu. To mi się podoba, proszę pana. Produkować dodatkowe dywizje. Dodatkowych sześćdziesiąt sześć dywizji kawaleryjskich, nie? Świetnie. Teraz mi się powinno odblokować drzewko. Secure our influence in Eastern Europe. Eee, nie, wiecie co? Our old allies. Mecklenburg, tak, czyli moi starzy sojusznicy, tak? Ja wiem, że my byliśmy koleżeńsko do siebie nastawieni i tak dalej, ale już nie jesteśmy. <laughs> No i tyle. O, Fate of Our Allies, Russian Empire Declared War. No i lecimy. Oldenburg Cossack Host. No, on, ono nie ma dywizji, a jak ma, to ma maksymalnie z dziesięć. Ja aktualnie mam dziewięćdziesiąt i właśnie równam ich z ziemią. Następny cel to będzie On Our Own. Create Faction Moscow Accord. Huh. Ty, Russian Empire wants to join our faction? Czy musiałbym do tej Kanady dołączyć jakiejś? Oni sobie chyba nie radzą zbytnio, wiesz? Tutaj widzę po Ameryce, to nie za dobrze im idzie. Boże, tu się takie gówno porobiło. Udało podbić mi się Alasz Ordę i ją oczywiście zasymiluję. I wiecie, co zrobię? Robię od razu ten cel tutaj, żeby anektować Ukrainę i Białoruś, bo ja mam tyle eventów z tym związanych beznadziejnych, że aż się można popłakać. Wystawiam sześćdziesiąt sześć dywizji kawaleryjskich i robię nową armię. Jednak zadziałał event po czasie. Wow, ale fajnie, nie? Like, super. I tutaj mogę integrować teraz właśnie tą Rosję i tego typu rzeczy. Fate of Ukraine. E, oczywiście, że reintegrate, tak? E, Fate of Belgium. Fate of Belgium? Czekajcie, <laughs> co? Fate of White Ruthenia. Reintegrate? Okej, coś tu się podziało, nie? <laughs> Co? Dobra, udało mi się na szczęście naprawić to. Te, te, ten błąd tego buga udało mi się naprawić. Kurde, ruszyłbym na Osmana, ale Osman, powiem wam szczerze, że chyba będę miał White Peace'a, jakbym ich podbił nawet, więc Osmana sobie oleję na razie. Chiny, czy tam Japonię, nie ma sensu. Easy są. Niemcy pod Paryżem. Mm, no to co, moi drodzy? Niemcy pod Paryżem, no to mi się wydaje, że arma, armia carska w Niemczech. Co? A, bo ja polityczną siłę potrzebuję. Fuck. Dobra, po zrobieniu wszystkiego, czas wreszcie na końcową wojnę. Leaving Mitteleuropa. Tak jest. I don't know what you heard about me, ale nie mam frontu na Finlandię. Zapomniałem o tym państwie. Teraz wiadą mi prosto do Moskwy. Super. Dobra, wiecie co? Jak najszybciej trzeba tutaj przeorać dupsko yy, w tym sensie i będzie trzeba Petersburg bronić, jak tutaj kawaleria rozjedzie Bałtyk. O, siema Finlandia! P I M P!
Brawo! Szybko, army training. O, Litwa padła. To dobrze. Niestety nie mogę moich wojsk wycofać. Ja gotów! Ja strzelok! Dobra, czekajcie, tutaj Bałtyk mi się udał tą kawalerią zrównać z ziemią, nie? To akurat bardzo duże plusy. Okej, Bałtycka Federacja kapituluje. Ty! Teraz! Kontra! Dawaj! Kawaleria! Wingot husar! Panowie do przodu! A wy się brońcie przed Niemcami na razie. Tak tośna. Ty! Tak tośna, tak tośną, ale zobacz, co się tu dzieje. Ty! Normalnie przejedziemy przez nich. Na czym tu się zastanawiać? Dobra, są moje dywizje już, moi drodzy. Lecą koniki. Dobra. Ofensywa na Finlandię. Dobra, wchodzimy do Katowic. Bo to jest punkt zaopatrzeniowy w Katowicach, tak? Nie, w Hindenburgu. Co jest? Oho. I teraz najważniejsze. Pociągnij tu co nieco, chłopiec. Czyli tą linię. Powinno być ok. Dobra, teraz pauzujemy ofensywę. Niech się ta kawaleria przeorganizuje. Dobra, pięćdziesiąt dywizji wystawione. Nie ma nie. Dobra, i na początku postaramy się zrównać z ziemią Skandynawię. Dobra. Na początku postaramy się zrównać z ziemią Skandynawię, e, w razie czego teraz, naszą niekończącą się siłą kawalerii, a w Europie sobie po prostu postoimy i poczekamy, co tu się dzieje. Niech nasza kawaleria sobie postoi, popatrzy, wiesz, i tak dalej. O, Finlandia kapituluje, wspaniale. Tylko teraz podobijać tutaj resztki Finów i wjechać tutaj oczywiście głębiej. To zostanie wypchane, to zostanie zniszczone. No raczej tutaj za dużo do powiedzenia nie mają. Tutaj dosyć podobnie. No i zaraz będziemy tutaj atakować dalej. Dobra, a w Europie? O, w Europie się zatrzymamy. Przechodzimy do defensywy w Europie, bo Niemcy są za silne. Jeszcze. O, tutaj dochodzi do przełamania na froncie. Staram się przełamać jak najszybciej tutaj wojska fińskie i szwedzkie, żeby je okrążyć. I z tego co widzę, muszę wam powiedzieć szczerze, że mi się naprawdę uda. <clears throat> Bez problemu. Pięknie. Pięknie, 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 moi drodzy. I teraz rozpoczynamy atak wielki planu i teraz wybijamy wszystkie dywizje tutaj. Subcio. I teraz wypsio, ruszamy do przodu. Pięknie. Tutaj to okrążenie zostaje tutaj ten, a ci dalej. O Jezu, ci dalej, nie? Robię okręty podwodne już jakieś powoli. Okej. Płyną chłopaki, płynie osiem dywizji na desant na plecy. No bo tutaj to widzicie, co się dzieje, nie? <laughs> Tutaj się jedna, na jednej prowincji przebijam. I teraz spróbuj wylądować dookoła Sztokholmu. Okej. Bum, bum. Zaraz się przekonamy, czy wylądujemy. Okej, wspaniale. I na Sztokholm. Mhm, super. O, jeszcze podciłki odciąłem od Sztokholmu. Dobra, no musi być to nasze, nie? Nie wierzę, że tego nie zdobędziemy. Blokujemy posiłki, świetnie. Okej, wspaniała sprawa. Sztokholm nasz, okej. I wysyłam dwadzieścia cztery dywizje na plecy. A tutaj może się prędzej czy później przebijemy, ale wezmę, wyślę jeszcze dwadzieścia cztery dywizje tutaj e, na plecy. Super. Świetnie, idą posiłeczki, Uppsala zajęta. E, ruszamy teraz. Północ powinna się strasznie osłabić. Powinna, ale to nie znaczy, że się osłabi, nie? No i tutaj posiłeczki, cyk. A jak tam w Europie to wygląda? No, stoimy z tymi Niemcami i raczej tak stać będziemy, dopóki nie wejdę im na plecy, wiecie o co chodzi i tak dalej, i tak dalej. Ale to raczej już niedługo będzie, nie? O, Szweden kapitularte. No wy wywrócili się po prostu, mamy ich, nie? I teraz dobijemy tą resztkę i zrobimy wielki desant przez Bałtyk.
Na plecy do Niemiec, no bo innego wyjścia chyba nie mam. Tak mi się wydaje. Nie wierzę po prostu, że moja kawaleria y, wygrywa bitwę z czołgami i z wojskami zmechanizowanymi mojego wroga. To jest najzabawniejsze w tym wszystkim, nie? Niemcy mają bardzo potężną armię, a ja mam kawalerię. Zobaczcie, co tu się dzieje, nie? Moja kawaleria rozgramia wojska zmechanizowane w bitwie. W polu. Świetna sprawa. Dobra, moi drodzy, powiem tak. Tyle tu stoję, że przydzielam teraz taktykę każdemu dowódcy, ok? I teraz już odpalam ich na dwieście procent. Niech się dzieje, co się ma dziać. Przegrywam w powietrzu, to nie ma znaczenia, bo mam tyle linii otwartych, że będzie git. Niech się dzieje, co ma się dziać. Dojdźmy po prostu do Berlina. Dojedźmy jakimś sposobem. Okej, tutaj widzę, że na północy będą ładne breakthrough, czyli przełamania, bo tutaj mamy chwilową dominację powietrzną, ale w Polsce jest patologia, nie? Z powietrzem. Ale królewiec połamany, więc super. O, Niemcy już cofają lotnictwo. A Francuzi dalej stoją i nic nie robią. Kurde, no. Nieciekawie trochę. Dobra, ruszyliśmy. Ruszamy. Niemcy coraz mniej dywizji, Francuzi coraz głębiej. Dacie radę, chłopaki? Staramy się przełamać, bo mamy jeszcze dominacji trochę przez chwilę powietrznej. Dobra, wiecie co? Czemu nie? Teraz jest to możliwe. Nie wierzę dalej, że nad Polską lata prawie trzy tysiące niemieckich maszyn, gdzie we Francji nie lata nic. Niemiec, Niemie, Niemcy naprawdę chcą utrzymać dominację powietrzną w Polsce. Z jakiegoś powodu. O, teraz panowie do przodu. To jest Winged Hussars, błagam, zdobądźcie Polskę. To jest Winged Russian Hussars. Panowie, no macie przewagę na froncie trzy do jednego aktualnie. Co was zatrzymuje? O, nareszcie będziemy łamać Polskę tutaj. I resztę Niemiec. Dobra, czyli widzę, że postawienie na, na licencję i miliony samolotów w powietrzu i dosłownie taranowanie niemieckiego lotnictwa się tutaj opłaciły. Ej, co się tutaj stało? Dlaczego to powstało? Przecież ja integruję Ukrainę. Nie, no nie mów mi, że to nie ma to wojska na szczęście. Dobra, na szczęście mam bardzo duży ten. Nie no, ja muszę wycofać się znowu z frontu z Niemcami, przestać z nimi walczyć i przygotować się na odbicie moich ziem na Ukrainie. Nie no, nie wierzę, co tu się wydarzyło po prostu w tym momencie. Dlaczego coś takiego powstało? Moi drodzy, nie mam po prostu siły. Wyzwoliła mi się Crimea na pół kraju, gra ledwo chodzi, ja nie będę czekał pół godziny, żeby, żeby zrobić cel wojenny, mam już dość. Aktualnie zrobię sobie przerwę od Kaiser Reduxa. A jeżeli chcecie zobaczyć, czy Czechy mogły obronić się przed Niemcami w trzydziestym ósmym roku, to kliknijcie ten materiał.